Dobra, godzina 8, jak co godzinę na minutę włącza się tam wentylator sterowany ze Smart listwy USB. Tu mamy czujnik wilgoci, temperatury i ten czujnik sobie idzie tutaj. Widzimy, spada nam wilgotność. Gdy spadnie poniżej 92, odpala nam się nawilżacz. I ten nawilżacz nawilża nam to świeżo przewiany monotub wentylatorkiem, ale poza tym mam tu jeszcze takie dwa rozgałęzienia do tych dwóch monotubów. To wszystko są testy i eksperymenty. No i w tym monotubie, jak widać, zamiast wentylatora mam po prostu uchyloną kuciapę. O, tu już mamy grzybki, znaczy grzybki, piny, no i jakieś tam małe grzybki. Jeszcze nie zdążyły abortować. Mam nadzieję, że tym razem nic nie abortuje. <laughs> Nadzieję można mieć, nie? No i tu mamy, nie? Ten jest dopiero co skolonizowany, nie? Tam jeszcze nie całkiem, ale mi to wystarczy, o to. I też ten jest uchylony. Tu do porównania mam jeden, który też jest uchylony, bo z uchylonym najlepiej się sprawdza jak żadne wietrzenie, bo to jest za mało wietrzenie. Ale nie będę tutaj teraz zanudzał. Ten mam dla porównania właśnie tylko, też jest niedawno, znaczy tu już się pojawiły piny, nawet grzybki chyba, nie, głównie to piny, może jeden z grzybek się gdzieś tam wypatrzyłem. Także tak, nie? Tutaj nie ma żadnego nawilżania dodatkowego. Tu jest to, co jest po prostu w substracie. Dużo wody, nie? Bo tu 5 litrów na kilo bloczka niecały. Także ten. Tak, ten wentylator chodzi na najniższych obrotach, także chwilę schodzi. O, spadło do 91. Załączyło się nawilżacz. Nawilżacz mamy tu ustawiony na najniższych obrotach, także ta wilgoć tak tylko, tylko, nie? Że tylko się jest włączony delikatnie.
I para powinna nam się tutaj, o, już widać, wydobywa się z boku, z bocznej dziury. Ostrej cieni mgły. O, tutaj też ostrej cieni mgły. Tak jak widać, że prawie nie widać, ale widać, nie? Tylko, tylko, nie? Dla podtrzymania wilgoci. Tego nie zamykam w sumie, tylko tak. No to jest zamknięty, ale nie jest uchylony jak ten. Więc sprawdźmy też ostre cieni mgły. I ta wilgoć, o, jeszcze <clears throat> się nie ustabilizowała, ale spoko, bo zapewni nam to jakąś taką 2 minuty nawilżania, może lepiej. Także jakby było na dużych obrotach, on właśnie jeszcze nie zdążyłby się ustabilizować do tej wartości wilgoci, jaka ma być, i waliłby nam taką chmurę, że by nam ociekało. Ale tak jest jak jest, nie? Także tak się eksperymenty mają. Kurczę, coś tu z tym światłem migasz. No, tak się eksperymenty mają. Pozdrawiam się, ma cześć.